Prezentuję kolejnego gołąbka o numerze chodź tutaj, trzydzieści trzydzieści dziewięć. Jest to niebieski, lekko pstry na głowie samczyk. E, przepraszam, chyba samiczka. E, gołąb, który wywodzi się z mojej super pary rozpłodowej. Samca czterdzieści osiem. Samiec czterdzieści osiem to jest e, półbrat dla ojca Eliota, czyli gołąb, który wywodzi się z Jackpota, z hodowli Fuchs and Wolf. Rewelacyjny gołąb rozpłodowy, bo z różnymi samicami coś fajnego dał, ale najlepsze gołębie dał samicą trzydzieści dwa szesnaście świętej pamięci naszego kolegi Krystiana Kachlera. Także e, rok temu, rok temu, jak sprzedawałem gołębie, najlepszy lotnik, najlepszy lotnik oddziału roczny, e, samica, która zrobiła jedenaście konkursów, to właśnie z tej samej pary. E, tu mam samicę dwudziestego drugiego roku, e, rewelacyjna samica, którą zawsze typuję do G M P. No, numeru tej samicy z oczywistych względów nie będę mówił, ale naprawdę super para rozpłodowa. Zresztą w tym roku, jak już tam wiele razy mówiłem, że e, nie wszystkie gołębie puściłem do pary, ze względu na to, że chcę troszeczkę odpocząć od gołębi. Także chcę uchować sobie w domu, w domu trochę młodych, no i nie wiem, czy brat będzie chciał, żebym mu parę sztuk wpuścił na firmę, ale jak się zdecyduje, będzie miał czas, to mu tam maksymalnie pięćdziesiąt sztuk wpuszczę. Także do pary tylko puściłem wszystkie dzieci Eliota, dzieci czterech jedynek i rodzeństwo Eliota, plus różne, różni, różni partnerzy. No i oczywiście te pary, które wybitne lotniki dają, to też, też jak gdyby zostawiłem i, i te młode sobie, sobie chowam. W związku z tym jednego z dwóch młodych, które są, to są młode z drugiego lęgu. E, tutaj proponuję dla Was e, naprawdę gołębie godne polecenia. Pozdrawiam i zapraszam na aukcję.